Teraz mamy tryb sportowy. Zobaczymy, jak jest z przyspieszeniem od 0 do setki. A tylko tam ci ludzie sobie pojadą. Teraz przełączymy sobie tryb tutaj przyciskiem na deszcz. Zobaczymy, jak on przyspiesza w tym trybie deszczowym i jak się to zmieni reakcja na gaz.
Ok, w tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że udało mi się pokazać, jak wyglądają te tryby jazdy w Aprilii Shiver. Chciałem Wam pokazać przyspieszenie od 0 do setki w zależności od tego, jaki macie ten tryb jazdy ustawiony. Mogliście zobaczyć trzy wbudowane tryby w Aprilia Shiver 900. Tryb Sport, najmocniejszy tryb Rain, który trochę kastruje ten silnik i jest przygotowany, tak jak sama nazwa wskazuje, do jazdy w deszczu, żeby było spokojniej, delikatniejsza reakcja na gaz. Chociaż tego nie można było zauważyć tutaj w tym teście od 0 do setki. No i tryb Tour, taki do codziennej jazdy, do jazdy gdzieś poza miastem w trasie.
Pooglądajcie sobie jeszcze ten motocykl dookoła, jaki jest fajny, sportowy, czuć te sportowe zacięcie. Tutaj możecie zauważyć, że jest wlew paliwa odczepiony, znaczy odczepiony, odgięty. Nie wiem, jak to się stało, taki motocykl dostałem, ekipa, która testowała go przede mną. Jak oni to zrobili, nie wiem, w każdym razie nie da się tego położyć, bo by się chyba ułamało. Także co złego to nie ja. Ja idę sobie dalej pojeździć. Mam nadzieję, do zobaczenia w kolejnym odcinku.